No i hej, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym rozwiążemy tajemnicę <clears throat> spalania Junaka. Czekajcie, już Wam pokażę. Tylko włączę zapłon. Na liczniku mamy przejechane. Czekajcie. 673 km. W tym, że jak go tankowałem, było 663. Na koniec sezonu był zalany do pełna, czyli było tam 197 km przejechane i różnicy wychodzi nam 466. Zróbmy w zaokrągleniu nawet w dół 460 km na pełnym zbiorniku. Zaczęła migać mi rezerwa jakieś 25 km chyba. Przejechałem już na rezerwie, gdzie się odzywała nie zawsze, tylko czasami mrygała już, potem już cały czas. Przejechałem 25 km i zatankowałem, patrzcie, już sobie troszkę wiatr. A ja taką cichszą wziąłem okolicę. Patrzcie, full prowincja. Żywego ducha w okolicy. To jest najlepsze trasy, szczególnie na docieranie. Cisza, spokój. Pojeździć, pozwiedzać. Przyrody troszkę zaczerpnąć. Powolutku, bez pośpiechu. No, wracając do paliwa, już, patrzcie. A zrobię reklamę stacji w Połańcu, trudno. Zobaczcie, jaka cena. 5,36. Wow. Weszło 10,82 litra. 58 zł. No myślę, że może bym jeszcze docedził na te 11 litrów. Ile to daje? Szybka matematyka. 11 litrów. Przejechane 460 km. Nie wychodzi nawet 2,4 litra na setkę, czyli super. Tyle wyszło. Tyle wyszło w okresie docierania. Zobaczymy, ile będzie później. Tak więc pierwsza zagadka rozwiązana. Nie chce mi się otwierać, to naprawdę jest pod korek. Może bym jeszcze docedził te dwie setki na 11 litrów, ale to widzę, że na stacji coś przechyla się <laughs> coś. Nie chcę, żeby się to ulało przy tankowaniu, tak więc było zalane ile się tylko dało.
Dawajcie znać, ile u Was podobne pojazdy palą, bo aż jestem ciekaw, ale myślę, że pewnie gdzieś tak samo w tych okolicach, może na gaźniku troszkę więcej, do 3 litrów, chyba że jakieś rozkręcone, pomodyfikowane, no to może ciut więcej. No i jeszcze chwila mojego gadania. Patrzcie, czym się wam chciałem pochwalić. <laughs> Dostałem, no nie tak ostatnio, już jakiś czas temu, takie dwie paczuszki. Zaraz wam pokażę, co to jest. Od widza. <laughs> Tak, kurczę. Naprawdę byłem mega zaskoczony. O, troszkę się to zgrało, że zaprzyjaźniliśmy się. Mamy kontakt. Dobra, patrzcie, co to jest. Czekajcie, ja rozpakuję i już wam pokażę. Więc patrzcie. <laughs> Kubeczek z dedykacją. Podobno człowiek z pasją. Fajnie, że tak uważacie. <laughs> I druga rzecz to czekajcie, zasłonię sobie tylko nazwisko, nie obraźcie się. YouTuber. <laughs> Już zostanę tym youtuberem na jakiś czas. Przynajmniej póki nie zapiszę tego notesika. Dedykacja w środku. Zdjęcie jeszcze. Patrzcie, jedno z pierwszych takie, gdzie był w folijkach. To samo miejsce. Tak więc można aktualizować zdjęcie teraz. <laughs> Naprawdę dzięki wielkie, Natalia, za ten prezent. Na pewno przez jakiś czas mi posłuży. Troszkę stron jest, tak więc się przyda. O. Patrzcie, jest, youtuber jest. <laughs> Naprawdę mega zaskoczenie. W ogóle powiem wam, że pozytywnie mnie zaskakujecie. Negatywnymi opiniami w sumie jest ich mało, ale staram się nie przejmować. Naprawdę bardzo pozytywny odbiór z waszej strony. Fajny taki odzew. Naprawdę super. No i jeszcze raz <laughs> dzięki wielkie. Dzisiaj taki szybki odcinek, bo no jest naprawdę masa teraz rzeczy na głowie. Mam troszkę materiałów dla was nagranych, tak więc spokojnie Będą materiały, są, tylko nawet leży wszystko na dysku, nie mam kiedy tego poskładać. Składam wam tak wszystko na ostatnią chwilę. Ale jednak się staram, jednak coś chcę wam pokazać. Powiem wam, że na tą chwilę on już jest dotarty. Tak, <laughs> już się skończyła męka, jest już normalna jazda, tak więc podsumowanie będzie już w następnym odcinku. Będzie też raport już ze spalania po, może nie po okresie docierania, ale już taki. No i tak się przygotowałeś, że nawet baterii nie naładowałeś. <laughs> No sorry, padła mi w trakcie. Jak mówiłem o raporcie spalania, będzie też taki bardziej miarodajny po okresie docierania i w drugim etapie docierania, bo jak widzicie, nie, no nie widzicie chyba, ale już prawie jest susza. Tak więc ten raport wam zrobię, na pewno będzie bardziej obrazował to spalanie. I będzie też druga ciekawostka odnośnie właśnie spalania, której w sumie też byłem ciekawy. Też wam to pokażę. No i niedługo już drugi serwis, tak więc też zobaczymy, jak się to przedstawia w Kielcach. I cóż, będę wam dziękował za uwagę dzisiaj. Naprawdę dzięki za wsparcie z waszej strony, za dobre słowo. Zostawcie jakąś łapkę w górę, w dół. To już wedle własnego uznania, czy się wam podobało, czy nie. Niech będzie jakaś ta interakcja. Będę się starał, żeby troszkę bardziej treściwe te odcinki były, bo ten naprawdę jest tak nagrywany. No, wiecie jak to jest, jak nie ma czasu na nic. Ale staram się być z wami, chcę się z wami dzielić, przynajmniej co drugi tydzień jakimś odcinkiem. Tak więc piszcie komentarze, oczywiście postaram się odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania. Wsparcie? Dobra, już nie sępię o to wsparcie. Kto chce, to wie, gdzie jest link. I jeszcze raz dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.